Analizator MAX 6. Podpinamy do kompa. Tu mamy zainstalowany programik Mini WNA. Otwieramy go. Schodzimy na aplikację Mini WNA. Ona się nam otwiera. Tu szuka portu. Podpinamy pod USB. WNA nam się już uruchomiło. Tutaj klikamy ignoruj. Konfigurujemy port szeregowy. Port 6. Odnalazł nam, klikamy OK. Robimy konfigurację Mini WNA i kalibracja pomiaru anteny w Maxie 6. Kalibruje nam urządzenie. Oczywiście nie może być podłączony nic tutaj pod te wejścia. Wejścia muszą zostać do kalibracji puste. Klikamy kalibruj OK. Kalibracja zakończona, klikamy OK. Po podpięciu anteny, już pod wejście pomiarowe antena, przechodzimy do okna dialogowego. Tutaj możemy sobie ustawić return loss, Phase, żeby pokazywało nam grubą kreskę. No i minimalne SWR i dwa ustawienia makra, gdzie tutaj możemy sobie dokonać pomiaru. I co? I klikamy pomiar, na przykład pasmo, otwieramy, robimy sobie 3,5 MHz. I tak nam to wyszło, taki nam wyszedł pomiar na 3,5 MHz. Tu możemy zmienić sobie parametry naszych przeszukiwań pasma. Z pasma możemy sobie wybrać na przykład 47 MHz. No i tak na siódemce SWR się kształtuje antena W3DZZ. Jeszcze raz pomiar na przykład możemy tu dokonać 20 metrów. Akurat ta antena nie za bardzo pracuje na tym paśmie. Możemy sobie zmierzyć, jak pracuje ta antena na przykład na 6 metrach. Proszę bardzo. No, jakiś tam rezonans zaczyna wykazywać na 52 MHz. I takie fajne pomiary można dokonywać tym urządzeniem. Możemy kliknąć X pomiarów i co chwilę nam dokonuje tu pomiaru. Na przykład jak stawimy sobie antenę jakoś samochodową. Bardzo fajna sprawa. Stop.
Albo możemy na przykład powyłączać wszystkie tutaj rzeczy, żeby nam został sam SWR, albo włączyć urojoną i tutaj takie wykresy nam się kolorowe kształtują. Minimalne SWR możemy sobie, żeby nam się wyświecił, gdzie mamy największy dołek w antenie. Dziękuję za uwagę.